Opustoszyli ją. Zubożał wtedy Izrael. Kiedy Izrael zasiewał i oczekiwał żniwa, to nadciągało plemię Midiańczyków i napadali i niszczyli to, co miało wzejść i co miało być pożywieniem, i co miało być dostatkiem dla ich życia. Także zubożał lud i zaczął się modlić. I co? I znamy potem historię, kiedy przyszedł Pan. I kiedy przyszedł Pan, anioł pański rzekł do Gedeona, znalazł jakąś osobę. Bóg zawsze musi znaleźć osobę. Że ktoś może amen powiedzieć na to? Halleluja. Bóg zawsze musi znaleźć osobę. Znalazł Gedeona, znalazł Abrahama, znalazł apostołów. Znalazł ich, szukał ich. Wybrał ich sam. Gdzieś szukał. Jeden był pod, pod, gdzieś pod drzewem. Inni byli gdzieś nad jeziorem, łowili, łowili ryby, prawda? Piotr i Andrzej. Nie wiem, gdzie znalazł Judasza. No, ale nie wiem, skąd go wytrzasnął w swoim teamie. W banku go znalazł. Okay. Mam nadzieję, że w każdym bądź razie Judasz się pojawił. Również. Zawsze jest w kościele jakiś Judasz. Każdy. No i widzimy tutaj, wrócę do Gedeona, widzimy tutaj, że Gedeon chce dobrze żyć, lecz mu się to nie udaje. Dlaczego mu się nie udaje? Bo ktoś rabuje mu coś, co jest jego własnością. Bo rabuje mu jego styl życia. Bo kradnie mu wysiłek jego rąk. I to jest właśnie to, co robi diabeł. Jak on jest nazwany? Złodziejem i kłamcą. Złodziej przychodzi kraść, zarzynać i wytracać. Diabła nigdy nie zobaczysz na oczy. On nie przyjdzie do twojego pokoju i nie powie, kto, więc zapytasz się, kto tam? A to ja, diabeł z żelazną pałą. Czego żądasz? Zdrowia. Nie, nigdy tak nie przyjdzie. On przyjdzie w postaci wątpliwości, w postaci poniżania, myśli poniżających. Wycofaj się, nie ruszaj z miejsca, nie kształć się, nie trenuj się, to jest za mocne, za duży wysiłek, za daleko, nie jedź tam, odpocznij sobie. Ale odpoczywałem, to nic, to odpocznij po odpoczynku.
Ale już mnie coś bierze. To nic, to, to włącz sobie film. M jak miłość. Jak się skończy trzy tysiące pięćset siedemdziesiąty pierwszy odcinek, włącz sobie jeszcze coś innego. I tak całe życie przyjdzie. Ja nie mam nic do filmów, jest w porządku, kiedy może ktoś tam oglądać, ale to jest złodziej tak naprawdę. Kradnie nasz plon, kradnie nasze działanie, kradnie nasze spotykanie, wiesz. Ile razy, ile razy chciałeś pójść do kogoś, ale sobie włączyłeś film i koniec. Poszło po odwiedzinach. A mogło się tak fajnie dziać. Zgadza się? Byłeś w takim miejscu? Wiele razy byłem w takim miejscu. I wtedy ukazał mu się anioł pański i rzekł do niego: Pan z tobą, mężu waleczny. Ale jaki mężu waleczny? Jak on przecież do nory wchodził ze swoim zbożem. Nie zgadza się. Ale Pan jakoś tak patrzy na niego, że to się zgadza. Ponieważ Bóg widzi. Widzi to, to kim on był. Na jaki obraz został stworzony. I co zrobił z nim diabeł poprzez te okoliczności. Tak, że był wycofany. I diabeł chce stworzyć takie okoliczności, żebyśmy byli wycofani w życiu. Żeby nasz głos nie był donośny, nie był wyraźny. Żeby, żebyś to, co robił, żeby to nie miało jak, jakości. I jest coś takiego, żeby być w wątpliwościach. I Pan do niego mówi: mężu waleczny. A on co powiedział? A on zachował się tak dokładnie, jak my się często zachowujemy. Za pozwoleniem, Panie mój, jeśli mogę coś tutaj powiedzieć, to jeżeli Pan jest z nami, trzynasty wers, to dlaczego spotkało nas to i to i to i tamto i siamto i teraz mamy to, co jest, a, a przecież, a przecież nam opowiadali nasi ojcowie, że Pan wybawił nas z Egiptu, teraz zaś porzucił nas Pan i wydał w ręce Midiańczyków. Wtedy Pan zwrócił się do niego i rzekł: idź w tej mocy twojej i wybaw Izraela z ręki Midiańczyków. Przecież to ja cię posyłam w twojej mocy. Moc, którą dał Bóg człowiekowi, jest wystarczająca, żeby pokonać zło. W tym podobieństwie, w nowonarodzeniu, w relacji z Panem jest wystarczająco w twoim życiu mocy, żeby pokonać. On nie kpi tu z niego.
My się zachowujemy bardzo często tak, jakby Jezus nie umarł na krzyżu. Jakby się tam nic nie dokonało. Jakby tam się tylko dokonało to, że zostaliśmy zbawieni od piekła. Ale my dostaliśmy tam władzę i autorytet, żeby sobie poradzić z rzeczami na ziemi. Amen. Tam dostaliśmy tożsamość synów Królestwa. Amen. Ale my przez wiele lat nauczaliśmy, że my jesteśmy pielgrzymami, którzy zasuwają tylko do nieba. I jak najszybciej, żeby się ten, na tym padole jakoś przeżyć to życie. Ale Bóg chce zmienić tutaj i zmienia się sytuacja tutaj. I znamy później, że nagle z takiego zalęknionego, wycofanego Gedeona on bierze trzystu ludzi, prawda, po teście, po castingu, który jest przeprowadzony nad rzeką. Bierze trzystu ludzi, najeżdża i wyzwala Izrael. Jak to jest możliwe? Bóg chce zmienić mentalność naszą. Z wycofanego człowieka do takiego, który działa. Amen. Który widzi zwycięstwo. Amen. Który nie obwinia Boga za coś. Wiesz, to jest tak jak Piotr. Panie, ratunku, no co ty jesteś tu, nie widzisz, że giniemy? Zaczął obwiniać Jezusa za, za stan, który, w którym się znaleźli. Prawda? Jest coś takiego. Kiedy nie działamy w autorytecie, to obwiniamy Boga później za to, co się dzieje. Prawda? To ja, ja chcę ci powiedzieć, to jest, to jest... No nie każdy chce słuchać takiej Ewangelii. Ja chcę ci powiedzieć, życie nie jest fair. Tak pastor Wolf do nas powiedział. Słuchajcie, życie nie jest fair. Ale obietnica i wiara jest fair, którą Bóg daje nam. Więc my musimy wziąć i z tej skały wykuć sobie życie. Halleluja. Amen. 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 Halleluja. Więc żeby nie być poddanymi, wycofanymi, takimi pojechaliśmy z Adamem do Kolumbii, żeby, zoba- żeby zobaczyć coś na własne oczy. Żeby nikt nie mówił mi, że to jest niemożliwe. To jest możliwe. Zbudować sześćsettysięczny kościół. Nie wiem, w Kaliszu to się nie da, bo jest sto tysięcy ludzi.
Ale jeśli to było tam możliwe, to jest możliwe, ponieważ Bóg jest niezmienny. Więc jest dobrze czasami pojechać i zobaczyć, na co oni zwracają uwagę, ci pionierzy. Bo oni mówią, zwróćcie na to uwagę, tak zaczynałem. Oni nie mówią, weź to ode mnie i to będzie działało, tylko ja tak zaczynałem. I oni tam o Duchu Świętym dużo mówili i o społeczności z Duchem Świętym. Że nie można mieć odgrzewanych, pamiętasz? Odgrzewanych kazań. Że musisz mieć coś z ducha za każdym razem. Coś z ducha za każdym razem przynieść ludziom. Do pastorów, bo to było też spotkanie liderów, na którym my byliśmy. To było liderów około siedemnaście tysięcy. Grupa młodzieżowa tam to była chyba pięć tysięcy. Chciałbym tak, to są, to jest, to, to są fajne rzeczy. Dzika muzyka, dobre uwielbienie, bojowe uwielbienie, kazania długie. Przed kazaniem modlitwa. Ja po tej modlitwie już miałem dosyć, a tu dopiero się skończyła modlitwa, która była wstępem do kazania, która trwała godzinę.